Hello?
Halo?
Hello?
Słychać mnie?
Słychać cię?
To dobrze.
A mnie słychać?
Tak, słychać.
Tak.
Okej.
Hello?
Muszę was kurwa przyciszyć.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Zgadza się panu.
Kurwa, czemu jesteście tak głośno?
Tak się nie mówi.
Kolory. O, to ja będę różowy.
Granatowe. Dobrze.
<laughs>
Czekaj, jakie są kolory?
Bremu to różowy, twój ulubiony kolor.
Różowy, zielony, niebieski, to ja sobie wezmę fioletowy. Przyciszam cię.
No to startuję, startuję, startuję.
Startuj! Startuj!
Nie, nie, nie. Co się dzieje?
Makijanek?
Makijanek?
Kim jest
Makijanek?
O!
Wow!
Siema!
Hej!
Wow.
Ale wy jesteście piękni wszyscy.
Ej, kliknij Q ktoś.
Nie! Nie! Nie!
O!
Co za debil.
Jak
Musisz lewym przytrzymać tylko jak podnosisz rzeczy. Ale musisz Q kliknąć, żeby się zrobić tak.
Się łapie?
Lewym przytrzymujesz.
są po prostu emotki, czy to jest po prostu wygląd?
Jak cię złapać?
No, muszę leżeć.
Słyszę tego lampisz.
O mój Boże.
Ej, co? Słyszeliście to?
Dobra, idziemy. Nie ma co.
Tak,
Dobra, co my mamy zbierać?
Aha, bo
Szmal.
O, o!
my mamy już zbierać?
O, uwaga! Ej, bo mam coś. Ej, bo pomóż.
Poczekaj, może pomogę.
Co to jest?
to weź się to. Orzesz kurwa, orzesz w dupę.
Cicho!
O kurwa.
Na wózek.
Boję się trochę.
Aha.
<laughs>
Co ci się dzieje?
Co się stało?
Nie wiem, co to jest.
Co to znaczy, że nie wiesz?
Ale co? Tu nic nie ma.
Co to jest na
On tu był. O.
Razem jakąś taśmę.
O. Trzeba szukać rzeczy, kurde.
O, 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 o.
Oni to tam uciekają przed potworem. Co, o?
Nic.
No i co, zamykasz drzwi?
Ja nie... Co to jest? A!
<laughs>
O kurwa.
Wow!
Ała!
Kto taki mądry? O!
Wyjebało.
Jajo! Zostaw mnie! Nie! On rozwalił, okej. Nie jest dobrze. Halo? Oni mnie nie słyszą. Jest źle. Jest bardzo źle. Aparacik!
I love you.
A cześć kurze. No, nie no, obok możesz chyba.
Aparacik!
O!
Co to za morda?
Pająk!
Ała! To jest... A, weźcie to ode mnie! Ja nie mogę tego puścić.
Ja spierdolę.
Ja nie żyję. Aha!
Ej, Kacper, gdzieś przez ciało kuszela musimy...
Wiem, tutaj leży.
To ja.
Sprzedajmy go.
Mogę go zrewajwować?
A, no musisz go tu dać. No?
O! O!
Cześć.
Hejka.
Cześć, Kuszel. O.
Bartosz, weź się zdefuj na Discordzie.
Obudźcie mnie! Obudźcie mnie! Obudźcie mnie!
Ale jak?
Co ty robisz? Ej, no przysięgam, że nie tutaj się ekstraktuje. Ja bym myślała, że to dostanie w środku tego statku.
A tutaj?
Czemu oni nie dają tego?
No właśnie.
Niech oni to sprzedadzą. Na co oni czekają?
No to mówię od początku.
Ale tutaj nic...
Co oni robią? Nie, no ja muszę...
Tutaj kurwa nic nie ma.
No jak nie ma? Musi być.
Tam! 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 Tak!
Gdzie? No tam.
<laughs> Co to znaczy?
No kurwa nam powiedziałeś tak.
Co to znaczy?
Weźmy to, wrzućmy na to.
Proszę, tak, tak,
Spróbujmy, nie wiem.
No.
tak, wrzućcie.
Głowę?
Tylko to musimy wziąć dwie osoby.
Ej, chwila, chwila, bo mam jeszcze hajs.
Dawaj.
Kurwa! Co się stało?
Tak, musicie wrzucić mnie z tym! Musicie mnie wrzucić z tym! Musicie mnie wrzucić z tym! Musicie mnie wrzucić z tym!
Ła!
Co się dzieje?
Nie wiem, czy to zadziała.
Kto odpalił butlę, kurwa?
No sama się odpaliła chyba.
To nie je.
Okej, to ona.
Weźcie go. <laughs> To nie, dosłownie nie ja.
A co ty chcesz zrobić? A, że na to.
<laughs> Tak.
Ja pierdolę.
Uuu.
Nie podchodźcie do tego.
Czy on...
Hejka!
Chodź tu szybko.
O, żyjesz!
Cześć. Chodź, chodź.
Idziemy stąd. Sklep.
A. What the fuck?
Shockwave Grenade.
Nożyk.
Energy Crystal.
Flying Ali.
Wow! Energy Crystal?
Ja bym jakieś upgrade'y kupiła. O, Strength upgrade. I...
O, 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 o.
No co ty robisz?
Co ja robię? Ja nic nie zrobiłem, kurwa!
No, coś pewnie zrobiłeś.
Kurwa, to te szmaty dwie, kurwa, rzucają rzeczami, no.
Dobra, co my kupujemy w ogóle?
Strength upgrade.
A stamina upgrade też się nie przyda?
No przyda się, na pewno. To kup, to dawaj.
2000 tylko kosztuje.
No.
Tylko że to jedna osoba może brać, nie? Każda. To nie jest dla każdego.
A to nie jest ogólnie?
Nie, to nie jest ogólnie.
No to będę miał stamina upgrade. O kurwa. Mano.
Nie podoba mi się to.
No i GG.
Będzie dobrze.
<clears throat>
Co z tego, że dosłownie w pierwszym pokoju, jakiego zobaczyliśmy, był jakiś potwór. Ja by się przejmował.
Must be the reason.
Chodźcie tu. A nie, dobra, nieważne.
Gdzie?
A kurwa,
O, na tobie, o.
Ta stamina bardzo szybko się kurwa zużywa.
O, tu jest na kilka osób, żeby wziąć.
O, wazon.
Mhm, ale to trzeba w kilka osób. To dawaj. Tylko uważaj, ostrożnie.
Dobra, spokojnie.
Spokojnie. Tu mi się łapy nie trzęsą. Spokojnie. Dawaj.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Do góry, do góry, do góry.
Spokojnie.
Pajęczyna.
Okej.
Uuuu.
No i zajebiście.
No i o to chodzi!
Poczekaj, może to położymy.
Może to połóż, no. Ale tylko powoli. Ostrożnie! Dobra, jest git. O, my mamy dwa te extraction.
Dobra, idziemy tu.
Łaza!
Łaza! Łaza!
Co ja tu robię?
Kubek. I to 300.
Nic nie ma, serio? O, warto, nie? O, tam coś jest.
Co to był kurwa za ambient?
A, nie przejmuj się.
To chyba nie ambient, chłopaki.
To jest ambient.
Guys.
Boże, czemu to stamina tak szybko się depluje? Tu coś było. O nie! Powoli. <laughs> Ja to nie tędy. Zawracaj, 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 zawracaj. What the Wszystko w porządku? To ja może ten, no, ja cię zostawię ze sobą, no. No i co się lampisz? Bartek, on nic nie robi.
A te balony coś robią?
Ja bym tego nie dotykał, wiesz? Ty idioto. To był on!
Kucnij, kurwa. On nie lubi, jak się popuje balony chyba.
Ja chyba w to nie wierzę, wiesz? No ile tego? Albo lubi, albo po prostu on se tu jest, bo tak, bo on nic nie robi. Gdzie oni są w ogóle? Czy oni żyją?
Nie wiem.
<laughs> Idę sprawdzić. A nie, to jest dużo pomieszczeń, to pewnie daleko są.
No może.
Albo nie żyją.
Albo nie żyją. To też jest jakby jakaś opcja, ale jeżeli nie żyją, to musimy ich tego znaleźć.
No.
My mamy tu limit.
Okej. To dużo wyjaśnia.
To znaczy, że druga
To znaczy, że drugi gagatek też gdzieś jest.
Co?
Okej, chodź ze mną, idziemy. Wszystko będzie w porządku. Co was zabiło? No, okej. Wszystko jasne. Ten dzieciak was zabił? Nie.
Orka Gdynia, kurwa świnia!
Czemu? Bartosz?
Halo?
Ale... What?
Ja nie mamy kłopot.
Jak ty...
Jebać się, jebać się w łeb!
Ale jak on zginął?
Czy to dziecko jest przy...
Tak. Okej. To ja idę robić quotę.
Muszę.
No jak Bartosz zdechł? Co się mogło wydarzyć normalnie, że on zdechł? Ale się zesram zaraz. Ja pierdolę. Dobra, widzę rzeczy. O, to są kropki. To jest ten balon. Oj, te balony zażegane. Więcej tego, Okej. Chodźcie, idziecie do wózka.
Kuszę, kuszę. To boli, kuszę. To tak bardzo boli. Z twojej winy to boli.
<laughs>
Kuszel, jesteś kakiem. Jesteś kakiem, Kuszel.
Ja pierdolę.
Kakiem jesteś.
Się dogadacie. Nie wyskakuj mi z tego, idziecie.
Chuj ci w dupę. To wszystko twoja wina, kurwa. Jebać się. Twoja wina. To twoja wina, twoja wina.
Zostawiam go tu, idziecie ze mną.
Nie wyrzucaj mnie! Kurze, nie pękaj balonu!
Stary, co ty robisz? What the fuck? Co to?
<laughs>
Co to jest?
To nas zabiło.
No.
What the fuck?
Wszystko jest okej.
Wiecie,
To jest bullshit.
ten sklep to chyba trzeba...
Co?
O, ej.
Co się dzieje? Ła, nie ma broni!
Ej, nie, ja się tak nie bawię! Suń się! Nie zbliżaj się! Nie zbliżaj się! Aaaa!
Wypadł mi stąd.
O!
Nie.
Nie zbliżać się!
<laughs> Teraz ty! Teraz ty!
Nie zbliżaj się!
Ja jeszcze żyję! No i co teraz?
No i co teraz? No. Chodź tu. A, co ty robisz?
Nie!
Nie, co?
Proszę. Everyone.
<laughs> Everyone's a loser.
Ja pierdolę. R.E.P.O jest.
To nam dobrze poszło.
Uciął.